Szanowni, nazywam się Jerzy Kruk, a Wy oglądacie Four Senses T V. To jest kanał, w którym degustujemy. Jestem bardzo żywo zainteresowany tym, czy zetknąłeś się z którymś z tych sprzedawców, których za chwilę przedstawię. Być może wszedłeś do jakiegoś sklepu i nie czułeś się komfortowo, a więc ten film trochę Ci wyjaśni, do jakich sklepów chodzić, a do jakich nie chodzić, gdzie sprzedawcy są dobrzy, a gdzie źli. Ehm, więc to wszystko wydaje mi się, że może być dla Ciebie niezwykle cenne w kontekście tego, jakie sklepy winiarskie wybierać. Teraz zapraszam Cię, abyś poznał moich partnerów, partnerów kanału Four Senses T V i zapraszam Cię na film. Zacznijmy od pierwszego typu sprzedawcy. Pierwszy typ sprzedawcy to jest w zasadzie kasjer. A kasjera dobrze, dobrze nazwałem. Kasjer, czyli nie ma wiedzy na temat sprzedaży, nie ma wiedzy też na temat produktów, co za tym idzie, skoro nie ma wiedzy o sprzedaży, no nie ma też pasji do wina. No więc po czym poznasz kasjera? Prawdopodobnie, że na starcie, w wejściu do sklepu winiarskiego on ci powie, w czym mogę pomóc, zada to pytanie, więc to pytanie, w czym mogę pomóc, jest w zasadzie obnażające, że ktoś nie przeszedł żadnego szkolenia w kontekście sprzedaży. Nawet jeżeli ty odpowiesz i jeżeli twoja odpowiedź nie będzie wiele ambitniejsza, aniżeli czy macie jakieś ciekawe Primitivo, z tym pytaniem sobie pewnie poradzi, bo Primitivo jest najpopularniejszym winem w Polsce. Jeżeli o tym nie wiesz, to możesz obejrzeć ten film. Więc z tym pytaniem sobie poradzi, ale jeżeli zadasz odrobinę ambitniejsze pytanie, no to jest wielce prawdopodobne, że kolega kasjer się wyłoży i nie będzie w stanie ci za specjalnie czegokolwiek zarekomendować. Będzie błąkał się prawdopodobnie i jąkał także. Czas na drugą kategorię. To jest sprzedawca, który nie posiada wiedzy winiarskiej, który nie jest mm, pasjonatem wina. Tutaj będziesz się czuł całkiem jednak komfortowo, bo po pierwsze nie będzie tego pytania, w czym mogę pomóc, on cię zagai w inny sposób.
Zada pytania i Twoje preferencje winiarskie będą go interesować, więc będzie chciał rzeczywiście zaspokoić Twoją potrzebę w kontekście zakupu wina. Będzie się starał na miarę swoich możliwości to oczywiście zrealizować. Więc tu umiejętności sprzedażowe, zadawanie pytań otwartych, zamkniętych w celu ustalenia właśnie tych Twoich potrzeb, one zaistnieją, Ty będziesz się czuł komfortowo, bo nikt nie będzie Ci wymieniał mnóstwo rzeczy na temat wina, nie będzie tworzył pewnego monologu w kontekście wina, więc będzie się czuł całkiem zręcznie i komfortowo i ten poziom wiedzy potencjalnie nikt nie będzie się nią wywyższał. Jednak wprawdzie trzeba przyznać, że tu wyjdziesz no, w pewien sposób zadowolony z tych zakupów, no ale z całą pewnością nie do końca to będą takie wina, które, które będą Cię w jakąś podróż winiarską prowadzić. To nie do końca będą pewnie najciekawsze doświadczenia winiarskie i bardziej oryginalne. Prawdopodobnie najczęściej rekomendowane wina przez sprzedawców bez wiedzy będą te, które się po prostu sprzedają najczęściej. Są to bezpieczne zakupy, ale nie specjalnie, może bym powiedział, ambitne i rozwijające Twoją paletę i podniebienie. Czas na kolejnego sprzedawcę. Zapnij się pasy. Trzecia kategoria. Wydaje mi się, że jest najbardziej interesująca, e, najbardziej bym powiedział, chyba częsta. Wbrew pozorom naprawdę myślę, że najbardziej częsta, jeśli chodzi o sklepy winiarskie, to jest osoba pasjonat, pasjonat w kontekście wina, ale bez wiedzy i umiejętności sprzedażowych. Tego też prawdopodobnie rozpoznasz po tym pytaniu, w czym mogę pomóc. Ale jeżeli tylko coś odpowiesz, no jeżeli byś nawet odpowiedział, że czy jest tutaj jakieś primitivo, no to tego też poznasz po tym grymasie na twarzy, który się pojawi, pewnego zniesmaczenia. On nawet chyba z racji, że, że tej wiedzy sprzedażowej nie ma, to, to nawet podzieli się taką informacją, że mm, to nie jest najlepsze wino, to wino jest do, do bani, tak można nawet bezpośrednio stwierdzić. A więc nie do końca tę osobę będą interesować Twoje preferencje. Prawdopodobnie będzie Ci rekomendował wina te, które on lubi, które są w jego preferencjach, więc pewnie nie do końca będziesz zadowolony z tych zakupów. To prawdopodobnie będą dobre wina, absolutnie. Jako pasjonat będzie wiedział, co to znaczy dobry smak i balans. Jak sobie radzić z tego rodzaju osobami, które tworzą monolog, które sprawiają, że nieraz osoby wchodzące do sklepu czują dyskomfort, braku wiedzy, że ktoś ich je traktuje niczym trochę dziecko w tym sklepie. No to jak sobie z tymi osobami radzić? No to pokażę Ci w następnym filmie. Koniecznie subskrybuj, to się wszystko wyjaśni. Naprawdę jesteś w stanie zbratać sobie tego rodzaju osoby i, i sprawić, żeby one się naprawdę starały zaspokoić Twoje potrzeby. No ale parę wskazówek usłyszysz w kolejnym filmie. Koniecznie subskrybuj, subskrybuj kanał.
Myślę, że naprawdę ten typ sprzedawcy jest dominujący w sklepach i, i on sprawia, że wiele sklepów robi sobie krzywdę. Sami robią sobie krzywdę, bo ludzie nieraz boją się odwiedzać sklepy winiarskie, profesjonalne sklepy winiarskie. Wolą, żeby już nim, im nikt nic nie gadał, wolą już wybrać nawet wino w supermarkecie. A propos supermarketów, tutaj jest film, jak wybierać wino w Lidlu. Dla Lidla to działa, dla Biedronki trochę nie do końca już działa. A teraz zobaczycie i przedstawię Wam czwartego sprzedawcę, tego, którego powinniście poszukiwać. Czwarty typ sprzedawcy to jest pasjonat, ale z umiejętnościami sprzedażowymi. To jest ten, to jest ta osoba, która może być waszym przyjacielem, która może być waszym drogowskazem. To jest ta osoba, która będzie miała te umiejętności, żeby was przyjąć w tym sklepie, oswoić, poznać wasze potrzeby, pamiętać twoje preferencje. Więc na pewno będzie zadawać pytania w kontekście tego, jakie wina lubisz, jaka jest okazja, do jakiej potrawy potencjalnie potrzebujesz tego wina. Więc zada Ci mnóstwo pytań na temat Twoich preferencji, ale łatwych. Ona będzie równocześnie poznawać, na jakim poziomie jesteś tym winiarskim. Nie będzie tego w żaden sposób oceniać. Jeżeli powie ci, powiesz, że chcesz Primitivo, no to ta osoba absolutnie sprzeda Ci Primitivo, ale może równocześnie zaznaczy jakiś inny wybór, który będzie nadal w pewnym stosunku, bym powiedział, paletowym, smakowym, zbliżonym, ale może będzie jakimś krokiem delikatnym do przodu. Więc ta osoba, ten sprzedawca może tworzyć Ci bardzo przyjemny rozwój i za każdym razem, jak opowiada o winie, to nie mówi monologu, nie mówi mnóstwa tych rzeczy, których nie do końca potrzebujesz. On Ci powie parę cech, parę zalet, ale powie Ci, jakie to wino będzie miało dla Ciebie korzyści, jakie potrzeby Twoje zaspokoi i będzie się z nim czuł naprawdę bardzo przyjemnie. Tego rodzaju sprzedawców, którzy nie dominują swoją wiedzą, nie wywyższają się swoją wiedzą, nie traktują Cię z góry. A tego rodzaju sprzedawców Ci życzę, którzy będą pamiętać, z którymi twoje, twoje wybory, które będą pamiętać Ciebie, a, które będą Cię stale rozwijać i prowadzić w pewną podróż winiarską. Więc tego Ci życzę. Mam nadzieję, że masz już takiego sprzedawcę. Podziel się o tym, skomentuj. Ciekaw jestem, z jakimi z tych sprzedawców miałeś okazję się zetknąć. W kolejnym filmie, tak jak powiedziałem, będzie jak sobie radzić ogólnie w sklepach winiarskich, jakie pytania zadawać, jakie sklepy wybierać. Więc koniecznie subskrybuj ten kanał. Bardzo Ci dziękuję. To była dłuższa cisza na tym kanale, e, chyba około dwumiesięczna. Było rzeczywiście dynamicznie, e, zawodowo, ale wracam, będę działał, będę nagrywał. Skomentuj. E, mam nadzieję, że miło zareagujesz na, na ten nowy, nowy film. Jeżeli masz jakieś pomysły na ciekawe filmy, to także podziel się Podziel się tym w komentarzach. Dziękuję. Do zobaczenia.